Cześć, nazywam się Maciej Margas, a to jest...
Aleksandra Łogusz, czyli blogusz,
Zajmujemy się fotografowaniem z wysokości, z dachów wieżowców, samolotów
dronów, a nawet śmigłowca bez drzwi.
i razem prowadzimy Warsaw Gift Shop, czyli sklep internetowy z wydrukami naszych zdjęć, innymi fajnymi rzeczami, które można z nich zrobić.
Kilka tygodni temu wydaliśmy wyjątkowy album fotograficzny z lotniczymi zdjęciami Warszawy Warsaw on Air.
Album powstał dzięki dwóm dotychczasowym zbiórkom crowdfundingowym. Mówiły o nim wszystkie media w kraju i wiele zagranicznych. Zdjęcia zostały nagrodzone między innymi przez Grand Press Photo czy International Photography Awards.
W Nowym Jorku. Album pokochali nie tylko warszawiacy, ale też Polacy i Polonia na całym świecie.
Właśnie rozpoczynamy nowy projekt fotograficzny i ponownie potrzebujemy waszego wsparcia.
Tym razem chcemy sfotografować całą Polskę z lotu ptaka, między innymi Katowice, Poznań, Toruń, Bielsko-Biała, która jak wiemy jest wspaniała.
Wrocław, Gdańsk, Szczecin i wiele, wiele innych mniejszych lub większych miejscowości.
Zdjęcia utworzą wyjątkowy, niepowtarzalny album, który będzie fantastyczną wizytówką Polski na całym świecie.
Czyli Poland on Air.
Poland on Air! W zamian za wsparcie otrzymacie od nas przedpremierowe wydanie albumu Poland on Air, nasze wydruki lub loty z nami!
A loty z nami! Możecie zostać sponsorem jednej z sesji lotniczych w śmigłowcu lub samolocie.
Zobaczyć kulisy naszej pracy i przeżyć cudowną przygodę, której nie zapomnicie przez całe życie.
Przygotowaliśmy również specjalną ofertę dla firm, które mogą stać się partnerami albumu, o którym będzie głośno w kraju i poza nim. Nasze dotychczasowe projekty miały ogromny zasięg i był unikatowy w skali całego kraju, więc tym razem może być tylko lepiej.
Niedawno nasz album Warsaw on Air został wręczony parze królewskiej Kate i Williamowi jako oficjalny podarunek z Polski.
A zamówienia na niego spływają z całego świata. Wesprzyjcie wyjątkowy projekt, który będzie unikatowym świadectwem historycznym i dokumentem o Polsce, którym będziemy mogli się chwalić na całym świecie.
I udowodnicie razem z nami, że sky is not the limit, nie ma rzeczy niemożliwych. Zróbmy razem coś pięknego.